Zawsze mówiłem, że odrzucam propozycje różne na Sylwester, bo to jest tak jakby grupa znajomych, rzadko jesteśmy w stanie ze sobą widzieć się no, wszyscy razem na miejscu, bo mieszkamy wszyscy no, gdzieś indziej, a w różnych miejscach. Ale w tym roku będę robił tam jakieś koncerty. Dwa koncerty, ale z dziadkiem. W Białymstoku i chyba w tym samym miejscu.
Sylwester, święta, czy o tym już myślisz i czy na przykład myślisz już o tych prezentach?
A w sensie, że dla innych to tak, tak. <laughs> Mam nadzieję, że dużo odzyskam od płyty, żebym mógł kupić wspaniałe prezenty dla rodziny. Próbuję tak robić co roku. Mama zawsze mi mówi, żeby tego unikać, trzeba oszczędzać, ale na święta to nie lubię oszczędzać na bliskich. No. A prezenty dla mnie to już nie mam 14 lat. <laughs> No to dla mnie ubrania może być. <laughs> A jak dostanę słuchawki, to wow.
Ale rodzice robią ci prezenty, czy już?
Tak, nie, robimy sobie prezenty normalnie. A nawet jak są w Stanach, to zazwyczaj wysyłają wcześniej paczki do babci i znajdują się pod... Zaraz, co ja mówię? Nie, no święty Mikołaj wysyła paczki do babci i babcia zostawia pod choinką.
Kiedy ty kupujesz prezenty, czy robisz to z takim dużym wyprzedzeniem? Już myślisz, zastanawiasz się, analizujesz, co komu kupić, czy to jest taki impuls?
Zazwyczaj impuls, bo ja nienawidzę chodząc po sklepach, a w galeriach to w ogóle. Zawsze jest więcej osób, nie? Przed świętami, ale dla mnie łatwiej to zrobić no, w sumie tydzień przed i codziennie jakby pokupować kilka prezentów. Zazwyczaj już mniej więcej mam jakiś pomysł w głowie, ale nie, ja tak lubię tak z impulsem, <laughs> bo ja nie lubię chodzić po sklepach. No, lubię szybko pokupować.